Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pokażę, jak wykonać taki wzór koronki koniakowskiej. Ma około 15 cm. Wykonywać ją będę z nici Altin Basak 50. Środek tutaj jest nakładany. Idealnie pasuje w obręcz. Można sobie wykonać z niego łapacza. Na początek wykonujemy 7 takich kwiatuszków. Łamiemy niteczkę, okręcamy 2 razy lub 3 i zaciągamy. Robimy łańcuszek. 8, 9, 10, 11, 12. Spinamy i mocno zaciągamy. Robimy 2 oczka łańcuszka, 3 oczka łańcuszka. I 12 słupków. I 12. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i znów 12 słupków. 11 i 12. Rozciągamy. Musimy schować końcówkę nitki.
I robimy 6 oczek łańcuszka. Raz, 3, 4, 5, 6. Wpinamy się tutaj w środek. I znów robimy 6. I wpinamy do pierwszego słupka. Rozciągamy troszkę. Jedno oczko łańcuszka. I po słupkach idziemy półsłupkami. Ich również jest 12. Staramy się mocno zbijać półsłupki, czyli ta niteczka na szydełku, to oczko musi być mocno przyciągnięte. 11 i 12. I przechodzimy do łańcuszka i robimy półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znów wkuwamy się w pierwszy słupek i robimy półsłupki. 11 i 12. Wychodzi nam coś takiego. Teraz wkuwamy się w łańcuszek i znów idziemy półsłupkami. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8. Teraz wkuwamy się tutaj w środek tego oczka i zaciągamy jedno oczko łańcuszka i znów 8 półsłupków. I 8. Spinamy się z pierwszym półsłupkiem i zaciągamy. Wychodzi nam taki wzorek. I teraz jedno, drugie oczko łańcuszka i robimy słupek. Nie wbijamy się w pierwszy i robimy słupek. I w tej samej dziurce robimy 5 słupków. Raz, dwa, trzy. I zamykamy. Raz, dwa. Wkuwamy się znów tutaj. I znów robimy słupki. 5 i 6. Raz, dwa, trzy. I wkuwamy się w trzeci. Raz, dwa oczka łańcuszka. I znów robimy 6 słupków. 5 i 6. Raz, dwa, trzy. I zamykamy.
Raz, dwa oczka łańcuszka, nabieramy niteczkę i wkuwamy się w środek tutaj, w sam czubek. I robimy 6 słupków. Raz, 6 i wkuwamy się w początek tego wzorku. Tutaj się wkuwamy. I zamykamy. I znów 6 słupków. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wkuwamy się tutaj. Tutaj robimy dwa razy łańcuszek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cofamy się.
I tutaj to będzie taki wzorek grubszy. Idziemy półsłupkami. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I ten wzorek jest troszeczkę grubszy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 oczek łańcuszka. Cofiemy się do początku. Spinamy. Tutaj się wkuwamy i robimy półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 i 12. Wkuwamy się tutaj, zaciągamy i idziemy po tych dwóch łańcuszkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wkuwamy się tutaj. Robimy dwa oczka łańcuszka. Wpinamy się w początek słupków i zaciągamy. I tutaj mamy tak jakby to usztywnione już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Robimy tak jakby uszy. Jedno oczko łańcuszka i 12 słupków. 5.
11 i 12. Wkuwamy się tutaj i zaciągamy, mocno zaciągamy, prostujemy kwiatek, patrzymy, czy wszystko jest równe i robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, urywamy niteczkę, końcówkę okręcamy i schowamy. Między niteczki wbijamy szydełko i chowamy niteczkę. I kwiatuszek mamy zrobiony. Wykonujemy 7 takich kwiatuszków. Po 7 nam będzie potrzebnych. Teraz pokażę ten środek. Tutaj mam o 6 kwiatkach, my robimy o 7, żeby było ciut większe, żeby pasowało nam do obręczy. Raz, oj, 12 razy. Zależy mi na tym, żeby środek był taki bardziej masywny, żeby się to kółeczko nie rozciągało, więc nawinęłam na paluszek 12 razy.